Wspólnie popełniona brutalna zbrodnia na oczach wielu świadków, całowanie krzyża i podpisywanie paktu milczenia za pomocą własnej krwi. Brzmi jak jakiś mroczny zagraniczny film, a jednak jest to historia, która wydarzyła się w Polsce. Rozegrała się w Boże Narodzenie, konkretnie w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku we wsi Zrębin, czyli dzisiejszej gminie Połaniec. Ciężarna osiemnastoletnia Krystyna Łukaszek z domu Kalita oraz jej dwudziestopięcioletni mąż Stanisław Łukaszek i dwunastoletni brat Mieczysław Kalita wracali akurat z pasterki do domu. Mieszkańców do kościoła i z powrotem odwoził autobus P K S, ale tej rodziny feralnej nocy nie wpuszczono do środka pojazdu. Musieli iść pieszo, dzieliły ich od celu cztery kilometry. Za małżeństwem po chwili pojechał autobus, którym podróżowali mieszkańcy, w tym niejaki Jan Sojda, wspólnie ze szwagrem Józefem Adasiem oraz zięciem Stanisławem Kulpińskim. Tuż obok jechał drugi autobus, a przed nim taksówka. To właśnie samochód osobowy gwałtownie przyspieszył, wjeżdżając w dwunastoletniego chłopca Mieczysława Kalitę. Za kółkiem, jak się później okazało, siedział drugi zięć Jana Sojdy, dwudziestosiedmioletni Jerzy Socha. Potrącił dziecko, bo tak umówił się z resztą oprawców. Gdy Krystyna i Stanisław pobiegli do rannego dwunastolatka, tracąc na chwilę czujność i skupiając się na zdrowiu chłopca, zostali zaatakowani przez Józefa Adasia oraz Jana Sojdę. Przy użyciu klucza do kół autobusowych oprawcy uderzali parę bez opamiętania. Krew była dosłownie wszędzie. Po wszystkim samochód osobowy ponownie przejechał po dwunastoletnim Mieczysławie, aby go dobić. Dramatyczne sceny rozgrywały się na oczach kilkudziesięciu przerażonych świadków. Nikt nie zareagował, nie próbował im pomóc. Po brutalnym zamordowaniu młodego małżeństwa oraz dwunastoletniego chłopca, Jan Sojda wrócił do autobusu. Wszyscy wpatrywali się w niego ze strachem. Nie wiedzieli, co się zaraz stanie. Tymczasem mężczyzna kazał im po kolei klękać i całować krzyż. Zmusił ich, by złożyli przysięgę milczenia i obiecali, że nigdy nikomu nie wyjawią, co stało się tej nocy. W przeciwnym razie spotka ich ten sam los.